Jo, siemanko, to są Wiktory i będziemy nagrywać. Zaraz ciszę. Nagrywać będziemy
Wika, masz może jakieś jedzonko?
nowy serwer.
Wika, masz może jakieś jedzonko?
Zaraz.
Już nie potrzebuję.
Um, to nie jest game moda.
Naprawdę, to już wszystko nie jest z game moda.
Um,
Może wam się wydawać, że to jest game moda, ale nie.
wiem, że to jest ryzykowne koło. Wioska koło tego domku. Wiem, że to będzie ryzykowne, no ale co tu poradzić. Mamy cztery domki, tylko Marzena musi skończyć, ale teraz nie skończy.
No. Po prostu nie mam kłody.
Teraz nie skończy, bo idzie robić magazyn i pomieszczenia.
No, chwilka.
A ja idę expić. Albo nie. Pójdę y, zrobić płotki i zrobię koło konin yy, farmę krów. Bo my potrzebujemy książki, bo mamy enchanting jak Marzena nie zepsuła go żelazem. Czy jak ty tam? Um, mam skrzynkę chyba. Nie wiem, ale to masz skrzynkę. Jezu, ile ich jest tutaj? Dobra.
Oni mnie ciągle zrzucają.
Um, tylko to trzeba zasłonić tymi, tymi, tymi... Um, no kurde, zapomniałam.
Co?
Tymi drzewami. Tu mamy koniki.
Nie. Nie, ja, ja to zrobię.
Oswojone oczywiście siodłami. Um,
Ja niestety swego zgubiłam, bo on ciągle gdzieś lata.
no ale możesz um, ten, tego. To tu jest.
A w ogóle byliśmy w Netherze i chyba ze dwieście kratek od, na, od portalu, albo czterysta kratek jest świątynia, czy tam, jak to ona się nazywała?
Nie wiem, <laughs> zapomniałam.
Eee, była ta... Mm, no i tam był tego respawner y, tych blazów i tego.
Dwa.
No, dwa.
Um, I zaraz wam pokażę, jakiego mam skina. Um, zaraz zobaczę może na jaki ja mam skin, bo ja mam bardzo fajny.
Ja tu jest jakieś fajne troszkę.
Wiesz, gdzie, ja, gdzie są konie?
Gdzie?
No to chodzi o konie. Koło farmy są konie.
Muszę sobie zrobić jakieś jedzonko.
Mm. I musimy po prostu zrobić dla nich miejsce, bo my potrzebujemy rozmnażać ich po prostu. Um, no i co tu powiedzieć jeszcze? Rozmrażać i mieć na książki. Kurde. Jezu, jak to mnie denerwuje. Mo- Nie będzie do tego.
Ale wiesz, co jest najgorsze, że ten dom ciągle jest na plączach. Ciągle tu rosną te plącze.
No to mnie denerwuje, wiem. Mm, zaraz mi się... Dobra, to też y, lepiej zrobię. Tak, bo mnie to już denerwuje. Nie, jakie to... Nie powiem, co jest.
To będzie gdzieś tam.
Mm. Aha. I przepraszam was za głosy w tle i że mało gadamy, bo musimy się skupiać.
No właśnie, ja się teraz skupiam. Taka prosta rzecz, ale jak... Nie, tu tego nie może być chyba. Tak, to nie może być.
To mnie wszystko już denerwuje, tak szczerze.
No mnie też trochę.
Mm, zaraz zrobię sobie motykę drewnianą.
Nie wiem, gdzie tu zrobić. Gdzie tu zrobić magazyn? Albo wiem, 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 wiem. Tylko jest tu gdzieś blisko świerkowy yy, tego?
Mm, nie wiem.
Świerkowy las?
Nie wiem. Mm, zrobię sobie motykę. O, idealnie. Ja tego nie liczyłam, idealnie. Um, dobrze. Y, zaraz zep, y, ze, no po prostu zetnę to.
Nie wiem, czy trzeba by to zrobić.
Oddam tą tu. Aha. Mm. Mm. Mm, I akurat tu są mody.
No ale tylko na chmury i te pochodnie.
No bo tam te pochodnie nam bardzo są potrzebne.
No.
Bo tu bardzo, bo tu często się robi ciemno.
Ale w magazynie mam zrobić pomieszczenia?
No.
A, no to, to nie będzie jak chciałam. A, mus, a muszą być pomieszczenia w tym magazynie?
No. Muszą pod pomieszczenie.
Nie.
Um, nie wiem.
Ale ja to właśnie zrobię trochę inaczej.
Aha, bo tu są... Um, zrobię dzień.
Nie, nie, nie.
Zrobię dzień, bo tu...
Nie.
Za późno.
Chodź spać.
Nie. Bo mi się nie chce. Bo to po prostu tu...
Tobie się nigdy nic nie chce.
Tak, tylko ja pójdę do, do, do domku, przespać się i zapomnę, co miałam zrobić.
Um,
Ym, teraz musimy sobie przeprowadzić chociaż dwie krowy. Dwie krowy. Aha.
to tam gdzieś koło tego zwykłego lasu biegała jedna.
No mam. Dwie krówki. Aha, bo oni na... Dobra, ja to zostawię bez komentarza. I czy idą? Idą, dobra. I muszę jeszcze jeden płotek zrobić, jaka ja jestem mazgaja. Mm.
Czemu masz gaja?
Kurde, belka. Gdzie jest ta druga krowa? Mm, nie wchodźcie tu, kro- krowy. Teraz krówki chodźcie. Teraz muszę zrobić pół.
O, jakby coś, jak chcesz jeszcze jedną krowę, to yy, jest koło.
Mam. Mi się nie opłaca. Ja wolę rozmrożyć. Nie.
I teraz nie mogę chodzić dla pana. Bo tam nie mamy coś. A ty jeszcze tego nie możesz zobaczyć.
Może być tak nawet. No i jest git. Będziemy sobie codziennie rozmrażać, a jak się będą cisnąć, będziemy je trochę tu lukili, żeby...
Nie, będziemy powiększać tą stodołę, a jak będziemy potrzebować skóry, to dopiero tak. No nie chcemy, no ale skąd mamy wziąć te?
Chodź, aha. Um, dam tu tą, nie, pszenicę. Mam, mamy łuk.
Yy, bo mamy dużo. Nie z game moda. Jakby mieliśmy bez game moda. Tak.
No właśnie, to jest wszystko. No idź stąd! Miałeś nie biegać za domkiem.
Ale wiesz o tym, że ja byłam mm, koło krówek.
Daj, gdzie są te krowy?
Koło...
Tam.
Właśnie.
No nie biegaj tu! Ja to specjalnie biegam.
Nie właśnie.
Tam.
I sobie się kłócimy. Aha.
I nie biegaj koło domku i tych krów.
No zaraz. Y, tu mamy.
Ja cię sunę.
Tu też. Tu.
No, nie da.
Y, łączymy i później możemy oddawać, tylko żelaza nie ma. Masz jakieś żelazo? Dzięki. Bo ja nic nie mam. Chyba mi starczy.
Jedyny plus tego, że mieszkamy w domku dla villagerów, to jest ok. I strzały. No i to
No i możemy nie chcę sprzedawać.
Jak sprzedawać tam?
Powiedz mi, że ja po prostu idę na końcu. E, gdzie jesteś?
Mnie nazywa M W, tylko M W.
Um, patrz na mojego skina. Pokażę wam. Zaraz wam.
Widziałam.
Ale nie całego. Patrz kapcu. Nie, ja patrzę. Patrz, patrz, patrz. Widzisz? Gdzie ty jesteś? Kurde.
I nie łaź za domek, mówiłam ci.
Ale gdzie jesteś?
No w lesie.
Jaki?
Eee.
Bo nie widzę twojego niku.
To jesteś ślepy.
Aha, bo ty ta, tam jesteś. Ym, i no. Z tyłu!
Nadal łowisz w Grey Bay?
Nie uciekaj.
Sandacze, szczupaki albo okonie w wodzie?
No patrz.
Mówiłem ci. Facet w pontonie wpłynął do domu w Goodfield.
Patrz, widzisz?
Po ilu piwasz? Nie piję, odkąd mnie
I to miał być haker?
Nie.
wieczór zamordowania.
To nie jest haker.
To miał być haker chyba.
Nie, bo to jest z domu z papieru.
Serio?
Tak. Bo te, takie maski mają.
Kupię żyłkę i wypiszę czek.
Jak nie oglądałaś, to wiesz, jak to się mówi, żeby nie obraziłaś się. Nie odzywaj się, o. Kurde.
Jaki enchant?
Nie wiem.
To ja wziąłem na kuszę? Ja nie mam miejsca.
Dobra, mam. Niezniszczalność jeden.
Aha.
Połączę się wszystkie, będzie się dwa mieć te i będą ekstra.
I nie biegaj za Tomkiem.
Mm. Idziemy spać. Nie ma. Mm.
Nie rób pogodnej pogody.
Nie mogę iść na ryby.
Um, pójdę do Netheru.
No to idź.
E, ci pozbierać, wiesz co?
Kwarc.
Kwarc. No. Pójdziemy sobie razem. Trochę expa wezmę se.
Tak.
Mm. No i co tu jeszcze powiedzieć? E, jakby nas nie było słychać, to przepraszamy. Mm, ale lagi są małe, no ale to da się przeżyć.
Nad rzeką Murarę Rabat.
Mm.
Znasz Invergowitz? Salty Doczy?
Będzie też odcineczek, jak nie zapomnę, Dead Runu. No i co tu jeszcze powiedzieć? Będzie odcineczek z Dead Runu. Spróbuj, spróbujemy z-, zagrać razem. Spróbuję zalogować się na kont, na kont. Po prostu masz kuzynce zrobić konto. Um, no. Co to jeszcze powiedzieć?
Gdzie są łódźki?
Tam, gdzie są konie. Nie tam. Um,
Mm.
co? Mały włos by wpadłam. Um, oczywiście mieszkamy razem. Um, no. Mieszkamy razem.
Musi być jakaś wskazówka.
I co tu powiedzieć jeszcze? Chyba nic. Po prostu no jest lepiej razem mieszkać, bo po co dwa różne domki budować?
No właśnie, po co?
Mm.
Ale jestem normalny w takim domku.
Nie wiem, czemu tu trzeba stawać na shifcie, no ale dobra. No magmie bloku. Jakby nie wiedziałaś, wiesz.
Masz tarczę?
Nie. A co?
Aha.
Malowałam portret Kevina.
Nie, bo jakbyś znalazła jeszcze inną twierdzę, to byś... Bo były blazy.
Mm. Też po odcinku pokopiemy sobie w kopalni, bo też mamy kopalnię zrobioną.
Ale prawdopodobnie to będzie tak, że ja pójdę kopać a
No my mamy dużo e, ten. My mamy chyba ile tam diaksów? Dużo, bo...
Teraz mamy chyba ze cztery.
A nie siedem. Coś takiego po prostu, bo my, ja znalazłam w twierdzy. No.
No i tam były diaksy i jeszcze Wika znalazła tam ze cztery, dwa.
Yy, I tam też jest diaksowa zbroja. Um, I to jest nasza wspólna.
O nie.
Aha.
Jest noc.
No ja nie mogę iść spać.
Ej, czy Binager to jest potwór?
Nie wiem, ale... Dobra. Ja jeszcze komentuję. Hmm, co, co tu jeszcze powiedzieć? Jeszcze raz zginęłaś.
No bo jak?
Zro zrobimy sobie
Bo oni się ciągle ruszają.
te bloczki, żeby nie zajmować sobie miejsca. Mm.
Muszę sobie zrobić nowy mieczyk.
No ja też musiałam, bo mi się kończył. Um, I i co, co odnośnie tamtego serwa? Bez modów.
Wika.
Czekaj. Co odnośnie ten serwer bez modów. Ten bez modów serwer też będzie nagrywany, no ale czasami. Ten też będzie czasami.
Nie aż tak często jak ten.
Ten jest pierwszy odcinek, raz pierwszy. Mm, mm, no.
Mój mieczyk ma chyba jedno, dwa, trzy użycia.
Aha.
No, bo to...
A zaraz sobie zaś zrobimy bloczki, bo na pewno dużo mamy bloczków. Tylko jak tą rudę
Nie mamy miejsca na rzecz.
wykupię. To zrób. To rób ten magazyn.
No robię, tylko potrzebuję miejsca wokół.
Jakbyś już dawno zrobiła e, magazyn, to by już było dawno. No ale ty nie zrobiłaś.
Mm. No bo powiedzieć ci nieważne rzeczy.
Mm. E, robimy sobie. Już mamy dwadzieścia pięć, to bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Zaraz sobie to włączę. Tu jest, dobra, idziemy i później sobie będziemy tam do góry, tam gdzieś chciała się budować, tam pójdziemy sobie. Mm. No. My tam będziemy się po prostu budować. Mm. Mm. Nie wiem, czy mówiłam, ale chyba mówiłam. Będzie o, też odcineczek, nie wiem, czy dzisiaj, czy kiedy tam. Będzie odcineczek też z Minecrafta, ale z Deadrunu.
A to idę robić makijaż. Ale nie wiem, jak to będzie wyglądać lepiej, czy z tym, czy z tym.
Będzie odcineczek z Deadrunu. Mm, no. Bo, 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 bo tak. Zobaczcie, jaka jestem dobra w parkurze. Ostatnio dużo gram z Deadruna. Jak nie wiecie, co to jest Dead Run, to czyli to wam wytłumaczę. Dead Run to jest takie coś, co biegniesz i trzeba być pierwszym. Um, a inni robią ci pułapki. No i to jest ten Dead Run. W lobby też macie, ma, um, mamy, macie po prostu też takiego małego parkura.
Kogo?
Ja połowę przeszłam. No dwa poziomy, bo nie jestem taka dobra, ale ostatnio ćwiczę dużo.
Jestem niewinny. Usłyszał niepamiętnej nogi Problem jest z koniczem.
Możecie się nawet kuzynki spytać.
No, jak on wybuchł?
Ale mam wskazówkę, mapę. Bardzo licznych Zostałem wrobiony.
Um, no.
Ładny szlak.
Co tu jeszcze powiedzieć? No i chyba to na tyle by wyszło.
Idziemy. Nie wrócę. Gdziekolwiek to jest.
Um, zaraz wykopiemy sobie tą rudę i pójdziemy sobie do... Nie pójdziemy, jakie pójdziemy? Po prostu ja się mylę ze słowami. Um, zrobimy sobie bloczki. Um, no.
Się nienawidzę tych.
Aha, musimy coś sobie zjeść. Dobrze, mam czternaście. I no. I jakby kuzynkę by nie było słychać, to przepraszam. Mm, no.
O co chodzi z pontonem i niesieniem? Wezwij straż przybrzeżną.
Pójdziemy sobie tam do góry i to będzie ostatnia ruda. Nie wiem, czy to będzie duża, czy mała, ale to będzie ostatnia ruda, bo kilof mi się zaraz wyczerpie i nie będę miała. A diaksowego, jak widzicie, mam diaksowy. Nie chcę zużywać, bo mi się... Bo jak będzie potrzebny, nie będzie diaksów i nie będzie.
Cokolwiek zrobisz,
Dobra, zrobimy sobie... O, prawie tak, bo... Zrobimy sobie bloczki i pójdę się kilnąć. Kurde, nie umiem. Ło! Widzieliście to? Taki mały... Taki malusi. Aha, ja mogłam do okna się spalić. Albo? Czy ja mam... Nie mam zbrojki. Mm, aha, wam zaraz pokażę, jak się odrodzę, tylko muszę się spalić.
O nie, mieczek mi się skończył.
Um, już wam pokażę. Mhm. Jaki ham. Dobra, chodźmy spać. I zaraz wam, ludziska, pokażę mój skin. Bo ja co odcinek, nie co odcinek, po prostu ja sobie go zmieniam.
Cześć.
Cześć.
Czemu nie masz? Nie masz trzynastu lat.
Um, zaraz. Um,
Ja mam maskę.
on jest taki.
Ja mam maskę, a ty nie masz.
Ma maskę.
Nie, nie masz.
I zaraz wam pokażę, jak on wygląda u góry.
Ja mam założoną.
Um,
Chcesz zobaczyć mój skin? Pokaż mój skin.
kurczę, nie umiem wam pokazać.
Pokaż mój skin!
Nie wiem, a kuzynki jest taki.
Daj do góry. Daj na dół. Łeb.
Mm. Mm.
Um, zaraz po prostu...
Widzą?
Nie wiem, jak wam pokażę, no ale pokażę wam jakoś. Na przykład tu. O kurde. Yy, dobra, ja, ja do was wrócę, jak będę miała po prostu zdjęcie tego. E, już jestem, mam taką maseczkę. Z, ach, taką mam po prostu maskę.
To nie jest mas.
Mm, dobra. E, ja do was wrócę, jak będę już w grze. To tylko wam pokazałam, jak ten skin po prostu tak wygląda. No. Już jesteśmy. Nie mam dalej ten skin.
Wilka, pokaż!
Um, kuzynka zmieniła sobie skin. Ma kość w łapie. Um, czy kogoś zabiłaś?
Nie. O.
Help. To by lewitował. Wow.
Okej, to teraz idź.
Kurde.
Pokaż mnie.
E, mm, nie patrzcie po prostu na to. E, nie możecie po prostu na to patrzeć. E, I was przepraszam za to.
<laughs>
Um, dobra. Ja, to by było na tyle.
Chwilka. Niech zobaczymy, jaki mam skin. Mam pokazać dwa skiny.
Dobra, oni strzelają z tego, to ja będę z łuku strzelać. Kurde.
Gdzie jesteś?
Um, gdzie jesteś? Chodź na dół. Um, Okej, to by byłoby już na tyle.
Chwilka, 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 chwilka. Nie, nie, po, nie patrz na mnie. Teraz. Um, no idź stąd!
Y, Ja już będę kończyć.
No idź! Poczekaj, ale to nie będę mogła. No i nie patrz na mnie.
Ja już by, ten odcinek by już dotarł już końca.
Chwilka.
Ja już żegnam.
Chwilka, chwileczka.
Bo długo już jest.
No chwileczka.
Mm. Chcecie wiedzieć, co to jest? Dobra. Tu jest ścieżka do ekspadu zombiaków. Tu się idzie. A tam jest obro... obo... Mm, nie umiem. Tam jest zepsuty domek, co Marzena zepsuła. No, kuzynka o.
Halo, a co tu za się dzieje? Co tu za się dzieje? Halo? Co pani mnie... Czemu pani mnie zabiła?
Dobra, ja już kończę.
Czemu pani...
Ja już żegnam, no i
Pani to morderca!
pa, pa!